Hej, siema widzowie, dzisiaj wam podam moje ustawienia i wam pokażę, jak łatwo się nauczyć tripla na przykład, żeby było wam łatwiej w grze. O kurde, słuchawki mi spadły. Net, może będę umiał qładra, ale nie wiem, bo miałem przerwę, to dawno nie robiłem. Nie to. Nie, teraz mi nie wyszło. Ja teraz wyszłem do Fortnite, żeby odcinek nagrać. No, zaciąłem się, mogę jeszcze raz. Nie wiem, zawsze jak jestem rozgrzany, to mi wychodzi. Nie tak. O, wyszło. Mogę na przykład takie coś zrobić, czekajcie. Kurde, teraz mi ping trochę podskoczył. Dobra, spróbuję qładra, jak mi się uda. Nie. Trzeba sobie moment wyczuć. No, prawie. Aj. Jeszcze raz. Ogólnie teraz nie mam jakichś płynnych editów, bo dopiero weszłem, jak mówiłem. Ale myślę, że jak napada, to dobrze gram. Jeszcze raz spróbuję qładra. O, wyszło mi. Dobra, teraz tripla. No, zaciąłem się jeszcze raz. Nie no, ja tak z tą gałką dziwnie, że czasem mi się no nie edytuje. Bo już starego trochę pada mam. No właśnie o tym mówiłem. Dobra, ostatnia próba triple edita, ale qładra już pokazałem. Nie, jeszcze raz teraz ping. Czemu ja jestem takim botem?
Nienawidzę tej gry. Quadra umiem, a tripla nie mogę zrobić. Jeszcze w tym odcinku pójdziemy z kimś na 1v1. Zaraz mi coś trafi. No czemu nie edytuje mi się ten głupi daszek? Wkurza mnie już to. Pyk. Nie tak. Ja mam taki sposób. O, było przez chwilę. Jakby co, to gram na Xboxie. To są ustawienia do Xboxa raczej o. Wcześniej mi wyszedł quadra. Ogólnie skupiam się na tych dwóch trikach, na quadra i no, i na triple edicie. A, miałem mówić, jak łatwiej robić triple edita. No to jest w sumie chyba każdy to mówi, ale najlepiej, jak ktoś nawet... Najlepsze są ustawienia. Bez tych ustawień, co mam, czyli swoich, nie umiałbym tak grać jak teraz. Ale jak chcemy zrobić tripla, to pierw najlepiej zrobić sobie tak, tak i o tak około z 15 takich podłóg zedytować, żeby się rozgrzać przed tym triplem. Ja mogę tak zrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurde, zaciąłem się na ładne dzisiaj. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mi się to po prostu tak ciężko klika. Dobra, robię na wyczucie. Chyba tyle starczy. W sumie trochę więcej niż 15 mi się wydaje, że zrobiłem. O, jak fajnie spadam. Dobra, jak zrobiliśmy to, teraz robimy double edity. Ha, jestem przyzwyczajony, żeby triple robić. Dobra, jeszcze raz. Nie, no ja chcę tą ściankę postawić, bo ja w ogóle nie, jak już się buduję, to robię double edity.
Jestem do bani. No, czemu? Dobra, zróbcie sobie z około 6 lub 5 tych double editów. A później możecie na przykład zrobić sobie tripla. Później tak na przykład z 3 triple. Dobra, mam te 3 triple i ciekawe, czy mi będzie w ogóle zrobić qładra. I widzicie, od razu mi wyszło za pierwszym razem. Dobra, możemy przejść do ustawień. Ogólnie ustawienia to mam, już wam pokazuję. To jest nieważne. Tutaj mam budowanie, mam. Możecie sobie to brać drugie to dowolne, ale jak wchodzicie w drugą zakładkę i macie budowla, to tam bierzecie potwierdzanie edycji przy puszczaniu, macie mieć to włączone. W ogóle polecam też sobie włączyć powtórki, bo to zżera FPS-y. I ping, ja miałem włączone, nie wiem czemu. Tutaj mam, co by tutaj, tutaj będzie coś do, to raczej nie będzie wam potrzebne. O, tutaj mam wszystko na fulla. I mam, tak, wszystko mam na fulla ogólnie. Tutaj mam czas przytrzymania przy edycji 133 sekundy. Nie, 0,133 sekundy. To jest nieważne. Resetuję osie kamery. Mam jedno i drugie. Teraz przechodzimy do ustawień tutaj budowania i edytowania. Chyba sobie coś zmieniłem, ale nie wiem. Dobra, tutaj mam 1.7, tutaj mam 1.9. Tutaj mam 52 i 52, tutaj mam ogólnie wszystko na 0 i czułość celownika w poziomie i w pionie mam 9. Mam wkładniczą, na wkładniczej gram. To już jest nieważne, to też nie. Ja mam ogólnie wszystko to samo, tylko mam pod gałką edytuj. Sprinta mam pod strzałką w lewo, a na B mam zmień tryb. I to raczej tyle. Nie, czekajcie, zmieniłem sobie. Nie, dobra.
To możemy teraz z jakimś typkiem pograć 1v1 i pójdziemy na gierkę sobie zagrać. Jak mi wbijecie dużo obserwacji, to będę live robił. Znaczy no, subskrypcji. Trochę kaszelek mam. Tak to jest, jak się bez czapki i chodzi po ten podworze, jak jest zima. O kurde, myślę, że to nie musi być taki dobry przeciwnik. Ogólnie teraz mam 15 pingów, wcześniej mi tak przeskakiwało na 30. Mam teraz 19, 23, 26, 27, 30 mam teraz. Dobra. Nie gadajcie, że ten typ jest AFK, bo mi się nie chce. No błagam cię, obudź się, nie śpi. O jest, dobra, żyjesz. Mordo, co ty robisz? Nie gadaj, że on wziął grab. No co za... Nie będę grał na one shoty, mam to gdzieś. No ja nie mogę, co debil. No co za idiota. Ja zaraz zmieniam chyba tę mapkę. No nie bij mnie, chodź tu. No ty debilu. No i tutaj się schodów nie da budować, to jest minus tej mapy. Na tym niebieskim. Ale debil. No piknij. W łeb dostaniesz, jak pikniesz. Ale bocik. Czekaj, on jest z Polski? Nie, to jest z Anglii. Wydawało mi się, że ma polski nick. Nie wiem, to jest taki bocik. Ohoho. O, tutaj kolega został porobiony na S. Zmienię sobie na cegły, bo lubię budować z cegły. No gościu się już spłakał, no nie. Trzeba innego gościa, który się nie popłacze.
Ja tak ogólnie nawalam w te gałki, nie wiem, czy słychać mojego pada, ale tak szybko przebieram palce, że to masakra jest. Nie wiem, czy słychać tą gałkę. Jest ktoś? Jest. O, to może być cięższy rywal, ale nie wiem. Ten kilof był dzisiaj w sklepie. Nie wiem, czy on go dzisiaj kupił. W sumie jest dzisiaj. O 0 pingu, <laughs> 1 pingu, 8 pingu, 13 pingu. Ogólnie nie jestem w Warszawie, żebym miał taki ping, ale na pewno mam mniejszy ping od Smalczyka. Dobra, no to gramy na to, na to i tyle. Dobra. Co on robi? O kurde. Nie no, mógł mi tutaj piknąć. Niech mi spróbuje podmienić. 5 pingu. Jak on mi to podmieni, to to jest taki zero pingowiec. Nie no. 119 minus, pompa, unlucky. No co ten gościu robi? Ja zawsze tak bokiem robię, żeby nikt mi nie dał boksa. O, daj mu podłogę. Aha, ze mną nie takie sztuczki. Ogólnie mogę z nim zagrać do 5. Ja ogólnie mam przewagę, bo mi pomagają te daszki strasznie. Wow, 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 ale fart. Nie no, to jest chyba jakiś bardziej ogarnięty gracz. Nie no, jak on tak mógł ich nie dostać. Nie, chciałem dołem wyjść. On jakoś bardziej ogarnia. Na czym on gra? Nie pokazuje mi. O, to jest Niemiec jakiś. Raczej będzie mi z nim ciężko. Dobra. No i nie no, teraz ja będę trzymał no to gdzieś. No i co? No i dostał.
Spokojnie. Tutaj wszystko kontrolowane jest. Ej. Co pan rzecz robisz? Leży. Teraz się na niego tak bardziej trochę postarałem. Jest 2-1. Tak. Kurde. Albo cegła mi oddała. Kurde. Nie no, gościu mnie zrzucił, bo mi założył tam ten ścianę i daszek. Przebudowałem go tak szybko? Czy on spadł po prostu? Nie, no sam się zamknąłem, żeby się podbudować. Przeładuję sobie wszystko. On spadł. No i ale to jest, nie wiem, odklejeniec. Ja zawsze jak spadam, to nie resetuję. No i co? Zaciąłem się na 90. Ile jest 2-1 nadal? No. Fajna pompa, 44, no nie? W głowę ze złotej. Fajna gra. No co ty robisz? Aha. Unlucky. Dobra, to ja robię tak jak on. Stop, no wait! No i teraz świetnie, no. Zapedał. No i teraz nie wiem, czym się uleczyć, no ty pedale. Ale on jest głupi. Gościu wspinaczka normalnie.
No i co? Ło! O nie! Gościu ma takiego farta. Nie dość, że mu on lucky pompę daje, to on jeszcze obija i jak ja spadam. Jakoś jak on spadł, to ja go nie biłem, tylko dałem mu zresetować. No i fajnie, to jest jego. No i fajnie, ja wychodzę, już pokonał mnie, miałem do 5 z nim grać. Nie da się z nim grać. Zabijam go. Ale i tak myślę, że jak dobrze gram na padzie. Zatańczę mu. Dobra, wychodzę. Zagramy jednego casuala i kończę odcineczek. Spróbuję sobie ten takiego fajnego LEDa sobie zaświecić. O, jest naładowany. Jaśniej jest. Chyba lepiej jest, no nie? Dobra. Jeszcze jeden casual. Zobaczymy, jak mi pójdzie, tylko żebym się nie wyłożył. Bo jak się wyłożę na casual, to się będę śmiał. W ogóle fajna lotnia. Ogólnie gramy od 7 sezonu rozdziału drugiego. A tu macie dowód. O, mi dobrze poszło. Nie, dobra, wyłączam tego LEDa, bo on mi tak razi w oczy. Będziecie mieli trochę ciemniej. No lecie, no. O. Przydałby mi się jakiś statyw na telefon. Bo z telefonu nagrywam. Bo mam na telefonie kanał już założony swój.
Mam też swojego TikToka. Tam też wrzucam filmy, ale nie jakoś regularnie. Ogólnie filmy wrzucam raz na jakiś czas, jak będę miał czas lub jak mi się będzie chciało, bo nie robię tego z przymusu oczywiście. No nie no. I będzie teraz pewnie spamić. A, bo on mnie tym. No na pewno. Dobra, mamy tutaj lot. To polecę sobie. Ja chcę od razu się bić. To bym poleciał sobie na Mega City. Pomimo, że to jest daleko, pewnie dużo osób tam poleci. W sumie sobie to odznaczę. Ale fajnie to wygląda, jak jest noc w Fortnite. Ta Mega City. Pyk. Dzisiaj będę miał jeszcze karnet bojowy. Albo jutro. Błagam. Tutaj gdzieś jest typ, bo słyszę. O nie. On jest na dole? Bo są otwarte drzwi. Nie mam zielonego pojęcia. Dobry mam pomysł. No nie. Pyk. Nie na dół. Dobra, jest pompa. Bierzmy tego biga. Trochę mi przycina grę. Typ. Pyk.
Nie no, tutaj jeszcze jest otwarte. Ja chcę sobie biga wypić. Zostawcie mnie. A czemu tutaj jest to rozkopane? Nie podoba mi się to. Tutaj jest typ. Chciałbym go zabić, a nie się od niego wyłożyć od razu. No. Ty, kumalaga, leży. Drugi jeszcze jest na plecach. Po co ja mu teraz robię? Nie mam matca. Nie mam matca. Nie. Jaki gościu ma farta. Dwie pompy nie trafiłem. Dobra, kończę ten odcinek. Wiem, że to był krótki casual, ale niestety szczęście chodzi po ludziach, że tak powiem. Dobra, to pa.